Cześć, siema i witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Warcrafta Remastered. Szczerze powiedziawszy, zanim zaczniemy, powiem wam parę słów. W sumie parę, bardzo mało. Nigdy, nigdy, przenigdy nie przeszedłem tej kampanii. Skusiło mnie to, że jest opcja zagrania w Remastered. Nie muszę się męczyć starą wersją. No, wiem, że miała jakiś pewno swój taki klimat. No, ale ja wolę jednak przejść sobie, że tak powiem, remaster, bo jest trochę bardziej dostosowany do dzisiejszych czasów. Bez zbędnego pitolenia zacznijmy może sobie od kampanii orków. Fajnie, że one są w ogóle rozpisane, te misje. No ale dobra.
Black Hand has assigned you to an outpost in the swamps of sorrow.
Startujemy.
Your task is simple enough that even the war chief feels that you are capable of it. Construct at least 6 farms so that we may keep our troops well fed and ready to do battle. Only a fool would leave his treasures unguarded, so you must also build a barracks for the defense of these farms.
Okej. Bardzo mi się podoba to. Okej. Dobra, to jest Town Hall. Mamy pełno do możliwości do budowy. Gdzie tu jest jakieś złoto? Dobra, to jest koniec mapy. To jest farma. Z tego co pamiętam, w jedynce nie można było chyba więcej niż jednej jednostki zaznaczać. Chodźcie wy tu. No i gdzie to jest? No patrzcie. <laughs> Pierwsza misja, już się problemy zaczynają. Czekaj! No i co teraz? O. No i gdzie tu jest złoto? A czekaj. Jak tu jest złoto, to się trochę będę śmiał. Kurka wodna! A, widzicie, jak to pięknie wygląda już. All building to be built along them, each road must be connected. Okej, czyli tutaj budujemy wzdłuż dróg. <clears throat> Pewna większość z was wiedziała. Ja nie. No więc cóż, co mogę powiedzieć? Dobra, jeżeli chodzi o Warcrafta samego w sobie, ja będę to powtarzał bardzo dużo razy pewno w czasie jedynki, dwójki, trójki, bo wszystkie trzy serie będą tutaj na tym kanale i wszystkie trzy sobie przejdziemy na spokojnie. Uwielbiam. Osobiście ja byłem swego czasu bardzo dużym fanem, największym dwójki. Pamiętam za czasów mojego dzieciństwa, jak bardzo, bardzo, bardzo często właśnie grałem w Warcrafta dwójkę.
Gdzie to graliśmy po prostu na lanie. Pamiętam do dnia dzisiejszego tą super zabawę. Było to coś innego, coś takiego nadzwyczajnego. Próbowałem kiedyś grać faktycznie w Warcrafta jedynkę, ale on był zbyt taki ciemiężny, taki, wiecie, nie był fajny do grania, może tak to nazwę. Był dość bardzo ciężką grą, którą jednak trzeba trochę lubić, trochę kochać i trochę rozumieć też, nie? Bo jednak nie jest to takie hop siup, hop siup. Jak to mówi klasyk, 4 baby, 8 dup. Jest to bardziej coś takiego cięższego, coś, co jednak musimy trochę ogarnąć. I tutaj jednak to, że mamy te hotkeje, to wszystko fajnie nam może zadziałać. Przypisywanie też. O kurka wodna. Dobra, no tu uciekaj. No to się kurna pierwsza misja nam już zrąbała. No to chodź może tu. Może mnie nie zaatakują. Okej. Okej. Dobrze, to ty już zdechniesz, trudno. O Boże. Ile was tam jest? Może barak by mi się udało tu zrobić. W tak zwanym międzyczasie mamy 600 golda. Ile kosztuje? 6 farm? No szczerze powiedziawszy, ja teraz nie wiem, jak ja mam to rozegrać. Jeżeli ja potrzebuję 6 farm, ale wstyd. <clears throat> A ja nie jestem w stanie za dużo tego zrobić. Aha.
The pale dogs approach.
Mhm. Aha! <laughs> Dobra, wiecie co? Zróbmy może tak, że quit, restart game.
My camp is a sight.
Ja pierdzielę. Co za wstyd. Dobra, nie ma wstydu. Uczymy się, że jednak ta gra będzie cięższa niż myślałem. No ale trudno, dobra, wy się ustawcie tutaj. Wiemy, że złoto zawsze, przynajmniej w Warcrafcie, no przecież Grzegorz, zawsze złoto w Warcrafcie było przy bazie. Nie wiem, czy może być prostsza misja niż to.
Your command, master.
Czekaj na farm. Dobra, buduj farmę. W trójkę. Pójdźcie gdzieś tam. Może tam coś będzie, bo tu jest ścieżka, nie? Dobra. Serio? Dostaniecie w łeb jeszcze?
Uff. No fajnie, nie da się ich wyleczyć przecież. Okej. To jest następne złoto. Dobra. Możemy cisnąć w takim razie. <clears throat> Okej. Ty chodź tu, ty chodź tu. No i dobra. Czyli w taki sposób możemy to rozegrać. No ale widzicie, to będzie dość ciekawa seria. Miałem nadzieję, że to będzie dość szybka piłka, dość szybki szpil. A jednak się okazuje, że to nie takie hop-siup. Może być to dość, że tak powiem, ciężkie. Może nie jakoś super ciężkie, ale też nie super łatwe, nie? Idź tam, zobaczymy, czy tam po drodze coś jeszcze jest. Póki mam dwóch gruntów, bo grunt to zdrowie. Uwielbiam sobie właśnie tak umilać czas takimi super zajebistymi żartami. Gruntowne żarty. Więc pod tym względem będzie ich bardzo dużo w tej serii. Przykro mi. Musicie się do tego przyzwyczaić. Ale powiem wam, że trochę no wstyd. Jeszcze w żadnej grze. W żadnej. No chyba nie. Nie było żadnej gry, gdzie faktycznie bym pierwszą misję już schrzanił. To jest pierwszy raz, gdzie to się zdarzyło. Co oznacza? Że albo jest bardzo ciężka, albo mi bardzo słabo idzie. A jak wiemy, pierwsza opcja jest nierealna, czyli mi nie może słabo iść, musi być zajebiście iść. Czyli gra po prostu jest zbugowana. Chodź tutaj. Dobra. Ile potrzebujemy do baraków? A i tak farmę bym najpierw potrzebował. A to idź najpierw tam. Buduj mi tutaj. No i pathfinding chyba mają trochę lepszy niż powinni mieć, nie? Dobra, mamy raz, dwa, trzy farmy. I no tyle. No te misje początkowe na pewno nie będą jakieś super zajebiste. Ale jak widzicie, już się robi ciekawie. Trzeba to kombinować, liczyć i liczyć same na siebie, nie? Bo jak to mówi klasyk, twoje szczęście nie każdego interesuje. <clears throat> Dobra, ile mamy tu golda? 6000. No biorąc pod uwagę, że już tak naprawdę z tych peonów, co mamy, to możemy ich po prostu wykorzystać w 100% już.
A ja i tak jednego jeszcze sobie dotrzaskam. Czemu? Bo lubię. Jak pewno oglądacie już ten kanał, jeżeli nie jesteście nowi, to zapraszam do innych też serii. Ale pewno wiecie, że ja zawsze pierwsze co to ekonomia, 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 ekonomia. Jak to będzie działało, to będzie zarąbiście. Więc wtedy będziemy mogli cokolwiek lepszego tutaj podziałać. Dobra. Ty mój piękny. Nie mamy złota. To już leć tam. Wy musicie tu taki kawał przenosić. Ja nie wiem, czemu oni tak specjalnie zrobili, żeby to przedłużyć, nie? Czy to jest logiczne, że ja i tak to wygram? No proszę. Jaka jest szansa, żebym ja tego nie wygrał? Dobra. Nie przypominajcie <laughs> tego pierwszego podejścia. Zdarza się i najlepszym. Skąd miałem wiedzieć, że tam takie armie będą? No kto by pomyślał? Przydałyby się jakieś cheaty w ogóle tutaj, że wiecie. Cała mapa odkryta. Już. Ja mogę budować? Mogę budować budynek przy budynku. Nie muszę mieć drogi. A nie musi być przy drodze, tak czy inaczej. Allows building to be built alongside them. Each road must be connected to another road. Okej. Tych dróg muszę mieć i po tych drogach muszę cisnąć. Tu on dotyka. Ale patrzcie, tu nie dotyka żadnej drogi. I pytanie, czy jak skończę ten budynek, obstawiamy. Ci, co nie grali, ci, co grali i wiedzą, to nie obstawiają oczywiście, bo to jest nie fair. Ale czy będę mógł postawić tutaj farmę? Czy nie? Będzie to ostatnia farma, którą potrzebuję postawić, więc luz blues. I nie mogę. Tu mogę, bo jakimś cudem to łapie właśnie, że jest przy drodze na rogach. No tutaj ta... No nie wiem, w sumie patrzcie, no. Ale te drogi będą prawdopodobnie bardzo, bardzo takim uciążliwym dla mnie etapem i momentem, z którym będę musiał się po prostu tutaj zmierzyć. Dobra, to tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach z Warcrafta i mam nadzieję, że Wam się spodoba i mam nadzieję, że mi też się spodoba. Wiem, że dwójka mi się na pewno spodoba, bo już próbowałem i jest wow, wow. No i trójka remaster, no to jest dla mnie też klasyka drugiego rzędu. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć i pa pa.